Cześć, dzisiaj obejrzymy sobie ciekawy mecz Demuslima przeciwko Starbuckowi. Demuslim, zawodnik, który kiedyś był jednym z najlepszych graczy w Europie w StarCrafta 2, aktualnie jest komentatorem StarCrafta 2, progamerem w Age of Empires 4 i co ciekawe, czasem, tak jak Demuslim ma jakąś wolną chwilę od streamowania, to lubi sobie pograć w Warcrafta 3, więc zastanawiam się, czy Demuslim też może w jakiś sposób nie obserwuje tego, co się dzieje w świecie Warcrafta 3, że gra znowu zyskuje popularność i może wierzy w to, że Blizzard też coś zaprezentuje, więc na wypadek się przygotowuje. Przeciwnikiem Demuslima jest Starbuck. Starbuck to jest drugi najlepszy gracz w Europie, lepszy jest tylko Happy, jeden z najlepszych graczy na świecie, jeżeli chodzi o Warcrafta. Zagrał Maszę Gromowara z Maszą, no lepiej, żebyśmy doceniali każdą chwilę, jaką mamy, bo Masza prawdopodobnie w następnym patchu nie będzie już taki sam. Zmiany pewne są proponowane na tym bohaterze. Panda będzie miała mniejsze obrażenia ze swojego podmuchu i to wszystko może mieć taki skutek, że panda po prostu już nie będzie tak grywalna, jak jest aktualnie. Jak widzimy, Starbuck raczej kombinuje tutaj z pandą bardziej niż standardowymi bohaterami. Będzie chciał sobie zrobić poziom trzeci, większa mikstura leczenia w jego ekwipunku, więc będzie mógł coś kombinować z agresją. Jeżeli chodzi o Demuslima, chce zagrać sobie szybko kopalnię złota. Co ciekawe, na trzech farmach, dokładnie tak, na trzech farmach, więc ciekawe podejście. Tacy gracze też jak Demuslim, w razie czego, musicie wiedzieć, że mimo tego, że on nie gra w Warcrafta 3, to to jest aktywny gracz na wysokim, profesjonalnym poziomie, nawet w tym age'u, od wielu, wielu lat. Więc to, że on nagle gra w Warcrafta, to nie znaczy, że on nagle nie wie w ogóle, co robić. Jedyne co, to taki zawodnik musi sobie tylko przypomnieć strategię, wyczuć na nową grę i zazwyczaj w ciągu 2-3 miesięcy taki zawodnik jest w stanie złapać poziomowo taki gracz jak Starbuck. Cały czas aktywność, 20 lat w progamingu, robi swoje. Więc ja osobiście uważam, że gdyby nam wróciło takich byłych graczy Warcrafta 3, którzy grają teraz w inne gry, to naprawdę scena Warcrafta mogłaby się totalnie zmienić. Lucifron na przykład, Vortix, Grabi, gdyby wrócił do takiej bardziej, bardziej aktywnej gry. Jeszcze motywacji czasem chyba Grabiemu brakuje do tego Warcrafta 3. On niestety nienawidzi nocnych elfów, tak samo jak i ja. <laughs> Jeżeli chodzi o grę przeciwko nocnym elfom.
Panda na trzecim poziomie, zobaczcie, pierwszy podmuch, jeden chłop wyciągnięty. Jak widzieliśmy, to mi się spodobało, zobaczcie, Demuslim wiedział, że tej wieżyczki nie uda się zbudować, bo panda ją zniszczy swoim podmuchem, dlatego sobie ją anulował. To są malutkie rzeczy, które pokazują, że ci gracze naprawdę są bardzo, bardzo mądrzy. Tutaj ktoś by się mógł zastanowić, dlaczego nie uciekał chłopami? Bo ci chłopi i tak też by nie uciekli, a jeden chłop zawsze chowa się w kopalni, więc będzie szansa tego chłopa jakoś tam utrzymać przy życiu i panda, jak widzimy, musiała użyć trzech podmuchów, żeby tego wszystkiego się pozbyć. Ale tak jak wiemy, gracze ludzi tak naprawdę, kiedy robią sobie drugą bazę, oni można powiedzieć, że są przyzwyczajeni do tego, że tracą chłopów przy budowie albo w trakcie początku działania tej kopalni, więc to, co tak naprawdę się tutaj wydarzyło, to jest coś standardowego, jeżeli chodzi o rasę ludzi. Nie jest na pewno Demuslim tutaj zaskoczony. Jest to taki chleb powszedni dla graczów tej rasy, graczy.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Pradrzewce wiedzy zbudowane dwa razy przez Starbucka, więc widzimy, że na początku będzie dużo driad, dużo driad, drzewo życia, czyli kopalnia złota, która kontruje. Panda kupiła sobie buty szybkości, panda wie, że nie ma wieżyczki, mało punktów zdrowia, ale przeciwnik był wyskautowany, że agresywnie idzie do bazy przeciwnika, więc panda, mimo tego, że ma mało punktów zdrowia, może tutaj jeszcze coś spróbować zdziałać, troszkę bardziej spowolnić ekonomię przeciwnika. Ale zobaczcie, Demuslim będzie próbował atakować bazę przeciwnika.
Wróg zaatakował wojska.
Panda wycofuje się do bazy, pozbyła się jednego, dwóch peonów jeszcze, chłopów. Peon, chłop, prawie to samo. Piękny podmuch od pandy, bardzo dużo obrażeń, dwie księżycowe studnie jeszcze do wykorzystania. Czwarty poziom gorzelnika. I proszę bardzo, kolejny podmuch od pandy. I sporo doświadczenia złapanego. Patrzcie, prawie jest siódma minuta, a panda już ma 4,5 poziomu. Taka ciekawostka propos, znaczy ciekawostka Demuslim, może tak ostatnio, znaczy ostatnio, z pół roku temu rozmawiałem sobie z Demuslimem, tak ogólnie, co tam, jak tam. I Demuslim mi mówił, że właśnie, że ma dziecko, jego żona jest Szwedką, on sam teraz mieszka w Szwecji, uczy się szwedzkiego i jego dziecko po szwedzku mówi lepiej niż on, bo to wygląda tak, że w domu rozmawiają po angielsku, jak żona zabiera dziecko <laughs> do babci, to tam z kolei rozmawiają po szwedzku.
Wróg zaatakował wojska gracza.
I on się uczy języka szwedzkiego już jakiś czas i mówi, że to jest właśnie super, jak człowiek jest młody, jak się wszystkiego tego tak naturalnie uczy. I że właśnie jego młode dziecko, nie chodząc do szkoły, wiadomo, wychowując się po prostu w rodzinie dwujęzycznej, po szwedzku mówi bardzo, bardzo dobrze w taki sposób, że on czasem nie wszystko rozumie, co dziecko do niego mówi, jeżeli zacznie mówić po szwedzku.
Wróg zaatakował wojska gracza.
<laughs> Więc to są naprawdę takie fajne, małe rzeczy. Ale dobra, wróćmy do tego Warcrafta 3. To tak bardziej, żeby przybliżyć może troszeczkę profil zawodnika.
Panda już ma piąty poziom, zobaczcie. Driady pomagały pozbywać się żywiołaków wody, bo to są potrzebne. Rozproszenie magii bardzo dużo robi. Pytanie, jak zawodnik z Wielkiej Brytanii poradzi sobie teraz z pandą, która ma piąty poziom w 8 minucie. Jedyny plus jest taki, że teraz ta panda nie ma za dużo many. Czeka pewnie tutaj teraz Starbuck na to, żeby kupić sobie miksturę many.
Zaatakował wojska.
Zobaczymy, czy będzie mikstura many, czy nie będzie. Na razie mikstury many nie widzimy. Ogrzy pogromca pomaga w walce z Driadą. Driada próbuje się uratować, dosyć szybka jednostka raczej zdoła. Mikstura jasnego umysłu kupiona przez pandę. Panda, czy będą obrażenia jakieś tutaj krytyczne, czy nie? Nie było obrażeń krytycznych. Arcymag użył i tak leczenia. Szpony ataku, kto podniesie?
Przybywa nasze miasto.
Panda zdążyła! Widzieliście, jak Driada blokowała, ale Driada za to zapłaci swoim życiem. Więc niestety Driada za to zapłaciła swoim życiem. Arcymag prawdopodobnie będzie w stanie uciec.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Panda obrażenia krytyczne 147. Zobaczcie, posiada buty szybkości, może będzie w stanie coś działać. Król góry biegnie, żeby pomóc. Podwójne tajemne sanktuarium. Brak wieżyczki, co ciekawe, w drugiej bazie gracza ludzi. Starbuck cały czas szkoli jakieś driady, próbuje ustabilizować swoją ekonomię. Król góry jest wsparcie. Bradny spali młot był w stanie pomóc Kelenowi poszukiwaczowi, który szukał w tym momencie właśnie pomocy i od poczciwego krasnala. A mówią, że krasnale wredne, proszę bardzo. Pytanie, czy to jest samiec czy samica? Bo krasnale i krasnalki chyba też mają brody, nie? Nie no, bradnys. Samiec. Co teraz będzie chciał zrobić Starbuck? Starbuck, jak widzimy, robi sobie drzewo wieczności. Jeszcze chce dodać kilka driad.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Te driady są, tak jak mówię, potrzebne przy obronie przeciwko żywiołakom wody. Żywiołaki wody też dają dużo doświadczenia, więc to jest takie dodatkowe doświadczenie. Panda też może na tym levelować. Zobaczymy, czy będzie zagrany drugi bohater, bo panda dosyć szybko wbiła ten poziom piąty. Jest malutki Creepjack. Udało się zabrać jednego lodowego trolla. Zobaczymy, co dalej. Panda w pościgu za kapłanami. Jest atak na żywiołaka, doświadczenie wędruje na konto pandy. Kolejny żywiołak przywołany, nie ma już tutaj niestety driada zniesienia magii. Strzelec jakiś przechwycony, ale kosztem dwóch łuczniczek. Złapany strzelec kolejny. Proszę bardzo, panda coraz bliżej szóstego poziomu. Robi się gorąco, robi się duszno. The Muslim musi tutaj coś wykombinować.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ciekawe, czy będzie zagrany drugi bohater jakiś. Druidzi. Tutaj już jest pełna ekonomia. Jeszcze ogniki dorabiane do zbierania drewna. Łamacze zaklęć. Łamacze zaklęć. Uwielbiam krwawe elfy.
Uwielbiam łamaczy zaklęć. Panda, mikstura leczenia wykorzystana. Panda, szósty poziom, proszę bardzo. No i gra teraz się zaczyna dla Demuslima. Teraz to jest inna gra, można by powiedzieć, w momencie, kiedy Panda wbija szósty poziom, Arcymak ma poziom czwarty, Król Góry ledwo drugi. Do drugiego to on się w sumie dopiero przybliża. Driady, zobaczcie, jak polowanie tutaj jest cały czas. Polowanie na żywiołaki wody. Druid wyleczył pandę. Panda musi na siebie uważać. Czy panda zostanie zablokowana? Nie, nie została zablokowana. Panda buty szybkości jest w stanie odbiec. Polowanie na kapłanów. Kapłan schwytany. Bardzo ładnie wszystko tutaj jest targetowane przez Starbucka.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Jak widzimy, naprawdę mecz na wysokim poziomie, ale i tak jestem zdziwiony, że Demu tutaj jeszcze jakoś walczy, ale na razie, no trzeba to przyznać, dostaje bęcki. Dostaje bęcki od kolegi, młodszego kolegi ze StarCrafta 2. Jeżeli chodzi o Starbucka, ja ze Starbuckiem kiedyś grałem w StarCrafcie 2. Graliśmy w jednej drużynie przez pół roku. Ale to były czasy StarCrafta 2, więc to odległe czasy. Ile? 10 lat temu? 10 lat temu, no. Ankh reinkarnacji. Wisior energii, dobry przedmiot, przyda się z pewnością. Panda mikstura many. Zobaczcie, łamacze zaklęć. Łamacze zaklęć są odporni na magię, tylko łamacze zaklęć są kontrolowani przez driady z kolei. Więc zobaczymy, jak ci łamacze zaklęć będą sobie radzili.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ładny atak na kapłanów, pięknie. Dwóch kapłanów wyciągniętych i drugi kapłan wyciągnięty, świetnie. Król Góry. Król Góry posiada Ankh reinkarnacji, więc sobie poradzi. Fajnie byłoby sobie jednak ten Ankh przetrzymać na później. Panda, jak widzimy, uniknęła ataku Króla Góry za pomocą basza, czyli takiego ogłuszenia z autoataku. Jak widzimy, Nocny Elf za bardzo nie chce się bić. O! Użyty ult! Ale od razu, patrzcie, jak mądrze wycofuje się gracz ludzi. Od razu! Od razu! Świetnie. Świetna decyzja. Kapłan tutaj, można go złapać.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Zobaczcie, jakie mądre zagranie. Od razu. Nie ma walki, od razu uciekamy. Nie ma sensu. Mądry Warcraft. To jest mądry Warcraft. A mądry Warcraft wcale nie jest taki łatwy, jakby się wydawało. Ale pandy dają dużo doświadczenia. Wow, te pandy dają naprawdę dużo doświadczenia. O, Męka Gębiarz zagrany. Bohater, który będzie dostawał buffy w najbliższym patchu.
Ciekawe, jak sobie poradzi Gębiarz. Król Góry trzeci poziom. 75 supplya u Demu. U Bakiego 70 z kolei, 77-70. No jest troszeczkę przewaga u gracza ludzi. Jeżeli chodzi o polepszenia, szału nie ma. 1-1 zrobione polepszenia.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Tutaj co mamy? 1-0. Wyciągnięta milicja, czy mi się wydaje? Nie, wydawało mi się. A mógłby wyciągnąć milicję, bardzo dużo drewna ma. Dobra, jest atak. Piąty poziom arcymaga. Arcymag zagrał, co ciekawe, żywiołaki wody na poziomie trzecim. Panda pierwsza biegnie oczywiście rozeznać się, co tutaj się dokładnie dzieje. Basz był, panda złapana na sekundkę, panda ogłuszona, jest TP, jak widzimy od gębiarza. Gębiarz z dreadami i druidami tutaj jakimś trolem próbuje pomóc. Gorzelnik został otoczony przez łamaczy zaklęć, nie może im zadawać obrażenia za swoją pomocą swojego. Tutaj jest przerzucona mikstura niewrażliwości. Czy miksturę niewrażliwości uda się odpalić? Nie udało się odpalić mikstury niewrażliwości. Jeszcze się tutaj obudziły skalne golemy, które atakują druida, które atakują też łamaczy zaklęć. Panda na szóstym poziomie załatwiona, gębiarz kolejny na celowniku, gębiarz musi użyć swojego, gębiarz w ostatniej chwili użył swojego kamienia zdrowia, udało się. Golemy dołączają do bitki, to jest prawdziwa rozruba awantura. Proszę bardzo, masa tutaj niedźwiedzi pada. Zaraz król góry, proszę bardzo, kolejny druid przechwycony. Gębiarz jest na celowniku, gębiarz czy będzie w stanie się uratować? Król góry wychodzi do przodu, żeby go zaatakować, czy będzie basz, czy nie będzie? Zwój leczenia wykorzystany, druid otoczony jeszcze przez murloki. Wow. Ta panda, ta panda. Panda cofnęła się do bazy. Księżycowe studnie mają polepszenie, regenerują szybciej w nocy swoją manę i mają więcej tutaj punktów many do regeneracji o 100. Driady próbują tutaj przechwycić jakiegoś kapłana. Gębiarz musi na siebie uważać. On sobie myśli, kurde, jednak lepiej na tej budowie było. Proszę bardzo, ogłuszony.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Ewentualnie jakieś kurde kabelki sobie połączyć tu, tam. Elektryk teraz dobrze zarabia. A dał się namówić na tego Warcrafta, żeby dołączyć do nocnych elfów. Panda była w stanie wybronić za pomocą swojej umiejętności specjalnej. Gębiarz wraca do gry, jeszcze wierzy.
Wróg zaatakował wojska gracza.
Masza nie mógł mnie oszukać, on by czegoś takiego mi nie zrobił. Jeszcze będzie fajnie, jeszcze się pobawimy, będzie przyjemnie.
Ale mam dziwne pytanie. Czy kiedy panda jest w formie innych pand, to czy wtedy dostaje doświadczenie, czy całe doświadczenie wędruje na konto drugiego bohatera? Szpony ataku plus 12.
Wróg oblega nasze miasto.
Ej, dla pandy to jest dobry przedmiot. Bo panda gra pod obrażenia krytyczne, zobaczcie. Dlatego to może być dobry przedmiot. Łamacze zaklęć świetnie się tutaj sprawują w tej grze. Ogniki próbują utrzymać. A, brakuje błogosławieństwa natury, zobaczcie. Brakuje błogosławieństwa natury. Normalnie drzewo miałoby z tym błogosławieństwem 7 pancerza.
Wróg zaatakował wojska
2 a 7 pancerza jest różnica, prawda? To nadprocentowo. Jest ogromna różnica. Przechwycony druid. Kostru ocalenia. Gębiarz. Ratuje. Driady zablokowały się o prosiaka. Brakuje mi tutaj może jakiejś jednej czarodziejki, czegoś takiego. Dobra, atak. A może on nie chce robić za wielu czarodziejek, bo wie, że ciężko będzie je utrzymać przy życiu. Brakuje tutaj zwoi leczenia, ale ciekawe, że sobie radzi właśnie bez zwoi leczenia gracz przymierza ludzkiego. Król góry mocno atakowany, ale posiada Ankh reinkarnacji, więc w razie czego wstanie za chwilkę drugi raz.
Wróg zaatakował wojska
Ankh, jak widzimy, zadziałał. Jednak Ankh kupiony, dobry Ankh kupiony w Europie, żaden z AliExpress. Jednak niestety nie było to wystarczające. Król góry, Polek, Panda, 7. poziom. Majster prawie poziom 5. Kto wie, może jeszcze jest szansa, ale problem jest taki, zobaczcie. W tym czasie to jest właśnie to jest właśnie makro tych graczy. Ach, aż mi się przyjemnie na to patrzy, powiem wam szczerze. Coś, co wyróżnia wyjątkowo graczy Age of Empires, ogólnie Age of Empires wszystkich, jedynka, dwójka, trójka, czwórka i graczy StarCrafta, to jest to, że oni mają makro na bardzo wysokim poziomie.
Wróg zaatakował wojska
Czyli wiecie, czują, że mogą sobie zrobić nagle trzecią bazę, to oni to zrobią. Nie mają supply bloków, budynki produkcyjne, tyle ile potrzeba, polepszenia robione, kiedy jest na to moment i tak dalej. Ci gracze naprawdę posiadają wyjątkowo rozwinięte makro. Jeżeli chodzi o Warcrafta 3, to on tego makro tak naprawdę posiada dużo mniej niż StarCraft 2 i Age of Empires 4. Ja na przykład prawdziwego makrowania dopiero nauczyłem się w StarCrafcie 2, kiedy przerzuciłem się z Warcrafta 3 wiele, wiele, wiele lat temu.
Wróg oblega nasze miasto.
Był taki epizod, że tak naprawdę gracze ze wszystkich RTS-ów w pewnym momencie próbowali grać StarCrafta 2.
Wróg zaatakował wojska.
I tam makro to było w ogóle koszmar dla mnie to był na początku, ale się nauczyłem, nie było to łatwe. Ogłuszenie rakietkami od majstra niestety nie działa na łamaczy zaklęć. Panda używa znowu swojej umiejętności. Patrzcie, od razu wycofuje się Arcymag. Arcymag nie został ogłuszony! Arcymag nie został ogłuszony.
I zobaczcie, panda używa swojej umiejętności specjalnej. Arcymag co od razu mówi? Sayonara, kolego, zobaczymy się kiedy indziej. To taka sama reakcja, kiedy walczycie z łowcą demonów na 6. poziomie, prawda? I użyje swojej metamorfozy. Jak to widzicie, to przede wszystkim najpierw przed oczami macie GG, później sobie myślicie, matko jedyna, jaki on jest silny, a później myślicie, że dobrze byłoby uciec. Tylko już jest za późno. Ale tak, w razie czego zazwyczaj chcecie uciekać w takim momencie. Nie chcecie się bić. Mikstura antymagii. Majster jest bity, dlatego. I zobaczcie, on wie, że przeciwnik teraz nie ma swojej umiejętności specjalnej, więc może być agresywny. To jest mądre granie, naprawdę. Słyszę nieraz, że Warcraft 3 jest prostą grą. Każda gra jest prosta, jak się rozkmini, ale uważam, że jednak Warcraft 3 no, wymaga trochę myślenia. O, gdzie idzie? Tutaj sobie przeskoczył, zobaczcie, żeby sprawdzić, czy jest kopalnia. Swoje leczenia są w ekwipunku tym razem. Panda, co posiada panda? Panda posiada no tylko te przedmioty. Król góry ma miksturę niewrażliwości. Król góry 1200 punktów zdrowia. Duża różnica w supply'u, 90 u gracza ludzi zaraz będzie. Król góry odważnie, ale król góry... O Jezu, jej! Jej, jak on dużo obrażeń dostał, ten król góry. Trochę za odważnie wyskoczył. Mikstura niewrażliwości właśnie została przez to spalona. Górskie olbrzymy pojawiły się w walce. Zobaczymy, jak im to wyjdzie. Alchemik, majster cały czas używa swoich rakiet. Panda musi użyć podmuchu. Panda właśnie obrażenia krytyczne za 300. Panda obrażenia krytyczne za 300 zadała. Ale liczba, no, robi to wrażenie. Zobaczymy. Kolejny podmuch. Tutaj jest troszeczkę poranił te jednostki z tyłu. Jak widzimy, majster poprawia swoimi rakietami. Panda coraz mniej punktów zdrowia. Leczy się. Przerzucona była mikstura leczenia. Kula jadu. Teraz w ekwipunku również pandy. Majster coraz więcej potrzebuje many, ale many zaczyna brakować. Panda nie ma w ogóle many. Tutaj brakuje dosłownie, ale zwoi leczenia posiada arcymag w swoim ekwipunku. Jeszcze dwa, jeszcze dwa zwoje. Zaraz te obrażenia będą tak naprawdę... Oj, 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 bohater uratowany. Niedużo zabrakło, żeby ten majster pożegnał się z życiem. 40 punktów zdrowia. Król góry, król góry, czy będzie młot, czy nie będzie? I proszę bardzo.
Starbuck po prostu opuszcza grę. Zobaczcie, jacy gracze nam powoli wracają do Warcrafta 3. Zawodnicy tacy jak właśnie The Muslim. The Muslim, który nie gra aktywnie w Warcrafta 3. On sobie czasem tam, jak ma przerwę, tak jak powiedziałem, od streamowania, gra w Warcrafta 3. On cały czas jest progamerem w Age of Empires 4. Jest cały czas komentatorem StarCrafta 2. Więc powiem wam, że robi to wrażenie, że taki zawodnik jest w stanie wygrywać na takich zawodników jak Starbuck, mimo tego, że Starbuck jest jednym z najbardziej aktywnych aktualnie graczy w Europie. Więc ciekawe, jakby ta nasza scena Warcrafta wyglądała, gdyby więcej takich graczy właśnie jak Demuslim, jak Lucifron, jak Vortix, jeszcze wiele innych ników wróciło do gry. No myślę, że mielibyśmy naprawdę złoty czas Warcrafta, ale zobaczymy, może Blizzard zrobi jakieś ciekawe aktualizacje, może pokaże coś na BlizzConie w 2026 roku i skusi niektórych zawodników do powrotu. Mam nadzieję, że gra Wam się podobała. Dzięki, że jesteście, że wspieracie kanał swoją nawet obecnością. No i co? Do zobaczenia w kolejnej grze.